Jest rok 1502. Młoda, zaledwie 16-letnia księżniczka Katarzyna Aragońska przybywa do Anglii, aby zostać królową tego kraju. Niespodziewanie dla wszystkich, a najbardziej chyba dla niej samej, zamiast królową zostaje wdową. Goszcząc na dworze swoich teściów, króla Henryka VII i jego żony królowej Elżbiety, Katarzyna czuje się coraz bardziej wyobcowana, a przede wszystkim coraz bardziej niepewna co do swojej przyszłości. Pojawia się plan, by poślubiła młodszego brata swego zmarłego męża, czyli młodego księcia Henryka. Jednak książę Henryk ma wówczas zaledwie 10 lat i do momentu, gdy będzie mógł wziąć ślub z Katarzyną, jest jeszcze bardzo dużo czasu i bardzo wiele może się wydarzyć. Co takiego wydarzy się w życiu naszej bohaterki? Zapraszam na kolejny odcinek Wyspy Historii. Po śmierci księcia Artura Katarzyna nie za bardzo wie, co może ze sobą zrobić, natomiast plany ewentualnych zaręczyn z młodym księciem Henrykiem podnoszą ją nieco na duchu. Stanowią taki nowy cel w jej życiu i jednocześnie możliwość zrealizowania swojego przeznaczenia, tego, po które przyjechała do Anglii, czyli możliwość, iż w przyszłości rzeczywiście zostanie królową Anglii. Jednak kwestia zaręczyn wcale nie jest taka prosta. Na drodze stoi bardzo wiele przeszkód. Jedną z tych przeszkód jest fakt, iż do końca nadal nie wiadomo, czy małżeństwo Artura i Katarzyny zostało skonsumowane i czy przypadkiem Katarzyna nie jest w ciąży. Jest to duży problem, ponieważ to byłoby oczywiście wielkim grzechem, gdyby wówczas zostały zawarte zaręczyny pomiędzy bratem zmarłego księcia Artura a Katarzyną właśnie, gdy ona nosiłaby dziecko zmarłego księcia. Z drugiej strony trudno było spodziewać się bądź też liczyć na rzeczywistą i zbliżoną do prawdy opinię lekarzy, ponieważ w owym czasie na porządku dziennym były pomyłki. Przede wszystkim bardzo trudne było określenie, czy kobieta jest w ciąży, czy nie, ponieważ nie posiadano stosownych metod. Nie wiadomo było po prostu, w jaki sposób robić to, a zwłaszcza we wczesnym etapie ciąży, dlatego bardzo często zdarzały się pomyłki i różnego rodzaju schorzenia bądź też dolegliwości brane były omyłkowo za ciążę. Katarzyna bardzo bała się tego, że właśnie małżeństwo z Arturem stanie na przeszkodzie jej przyszłemu małżeństwu z młodym księciem Henrykiem. Tym bardziej, że król Henryk VII jakoś specjalnie nie palił się do żadnych deklaracji. Oczywiście to małżeństwo byłoby dla niego idealnym rozwiązaniem, ale z drugiej strony po pierwsze nadal nie był pewien, co będzie z posagiem, który miał zostać wypłacony za Katarzynę, a którego w całości do tej pory nie otrzymał.
Zaczął się zastanawiać i stwierdził, że fantastyczną opcją dla niego będzie po prostu uczynienie z Katarzyny i jej przyszłości karty przetargowej, którą mógłby grać z królem Ferdynandem, walcząc o to, by otrzymać całość posagu za Katarzynę właśnie. O losie dziewczyny i o tym, jak ona się w tym wszystkim czuje, oczywiście nikt nie myślał, no bo co to mogło kogoś obchodzić. Ona miała do zrealizowania pewną rolę, do spełnienia pewną rolę, po to została do tej Anglii przywieziona i tak naprawdę nad tym, jak ona się czuje, nikt się za bardzo nie zagłębiał. Jedyną osobą, która tak naprawdę pomagała jej przetrwać te trudne chwile, była jej teściowa, królowa Elżbieta z Yorku. Kobieta, która sama przeszła nieprawdopodobną psychiczną gehennę ze swoją teściową i doskonale rozumiała, jak ważne jest wsparcie i to, że człowiek czuje, że ma bratnią duszę, ma kogoś obok siebie, kto mu dobrze życzy. Elżbieta próbowała za wszelką cenę Katarzynę rozerwać, zabierała ją na przejażdżki statkiem po Tamizie, organizowała różnego rodzaju spotkania po to, żeby po prostu troszeczkę złagodzić tę jej niebywałą samotność na dworze angielskim. Niestety, Katarzyna nie miała szczęścia do ludzi, których kochała. Wkrótce jej ukochana teściowa, królowa Elżbieta z Yorku, decydując się na to, by zajść w kolejną ciążę, mimo że było obarczone to ryzykiem, postanawiając jednak za wszelką cenę spróbować dać kolejnego następcę tronu swojemu mężowi i krajowi, niestety umiera. Wkrótce po niej umiera również dziecko, zresztą córka. Śmierć królowej Elżbiety skomplikowała życie Katarzyny na wiele sposobów. Nie tylko dlatego, że straciła w sumie taką najbliższą sobie osobę, ale również zupełnie niespodziewanie król Henryk VII postanowił poszukać sobie kolejnej żony. Kochał Elżbietę z Yorku i to było małżeństwo dość udane, natomiast doskonale wiedział, że posiadanie tylko jednego syna przy nowo powstałej tak naprawdę dynastii, która zasiada na tronie dopiero poczynając od niego, potrzebne jest zabezpieczenie linii dziedziczenia w razie gdyby również Henrykowi coś się stało. Trzeba przyznać, że król Henryk VII w ogóle dostał lekkiego świra na punkcie swojego syna, zaczął go bardzo kontrolować, pilnować. Praktycznie Henrykowi nie pozwalano na nic, po to, żeby przypadkiem coś mu się nie stało. No ale strzeżonego Pan Bóg strzeże, więc król Henryk VII postanowił poszukać sobie żony. Żona miała być młoda, najlepiej doskonale oczywiście sytuowana, z dobrej rodziny, z dobrego kraju, taka, która będzie mogła dać mu dzieci, która nie umrze zaraz potem i która będzie doskonałą partią. No i tak sobie pomyślał i za długo się nie musiał rozglądać, bo okazało się, że kandydatka znajduje się tuż pod jego nosem. Mieszka na jego dworze i tak się składa, że jakiś czas temu była żoną jego zmarłego syna, no ale dla chcącego nic trudnego, więc król Henryk VII postanowił wymyślić sobie ślub z Katarzyną Aragońską. To była dla niego doskonała idea. Natomiast dużo mniej doskonała idea była to dla Ferdynanda i Izabeli, którzy już tym razem na potęgę się wkurzyli i postanowili jak najszybciej Katarzynę ściągnąć do Hiszpanii. Tak naprawdę po raz kolejny nie chodziło o to, żeby ona do tej Hiszpanii wróciła, ale chodziło o zademonstrowanie ich niezadowolenia i tego, że nie wyrażają zgody na takie małżeństwo. Wysłali ludzi po Katarzynę i tutaj król Henryk VII powiedział pas. Wobec takiego blefu musiał spasować, ponieważ jednak mimo wszystko, mimo iż nie wiedział, jak dalej rozegrać sytuację, chciał za wszelką cenę zatrzymać Katarzynę na swoim dworze. I zmiękł. Postanowił wyrazić oficjalną zgodę i doszło do oficjalnych zaręczyn młodego księcia Henryka z Katarzyną Aragońską. Doszło do tego 23 czerwca 1503 roku. Od teraz niby Katarzyna powinna być już spokojna. W końcu oficjalnie była narzeczoną następcy tronu Anglii. Mimo iż doszło do zaręczyn, czyli tak naprawdę do tego, czego Katarzyna chciała, nie był to najbardziej szczęśliwy czas w jej życiu. Przede wszystkim czuła się jak więzień. Z jednej strony nie mogła wrócić do Hiszpanii, no bo przyjechała tutaj, żeby zostać królową. Z drugiej strony, mimo iż Henryk został jej narzeczonym, na przykład nie pozwalano jej spędzać z nim w ogóle czasu. Nie spędzał z nią też czasu król Henryk VII, pozostawiając ją całkowicie samą na obcym, zupełnie obcym dworze angielskim, zdaną tylko na siebie i na swoje łzy, na rozpamiętywanie, na rozmyślanie. Z drugiej strony nie mogła w żaden sposób poskarżyć się tak naprawdę na swój los zbyt ostentacyjnie, ponieważ jej listy były przechwytywane i czytane. Kiedyś zrobimy sobie odcinek o królu Henryku VII i opowiem Wam o tym, jak bardzo rozwinął on, powiedzmy, ówczesny wywiad. Ale właśnie jego wywiad działał tak, aby przechwytywać listy Katarzyny, by dowiedzieć się, co Katarzyna pisze do swoich rodziców i ewentualnie takie listy cenzurować. Doszło nawet do tego, że udało się przechwycić listy spowiednika Katarzyny, który zresztą później został wygnany z kraju i został znienawidzony przez Katarzynę, uznany przez nią za zdrajcę, mimo że tak naprawdę to nie była jego wina, te listy zostały po prostu przechwycone, ale ponieważ w tych listach pisał on o takich bardzo intymnych sprawach Katarzyny, nie było mowy, żeby mógł pozostać dłużej w jej otoczeniu i żeby mógł pozostać na dłużej jej spowiednikiem. Został natychmiast odesłany do Hiszpanii.
Katarzyna przeżywała niesamowite psychiczne katusze. I trzeba powiedzieć wprost, że takie sytuacje nigdy nie pozostają bez wpływu na zdrowie, zarówno psychiczne, jak i fizyczne. W przypadku Katarzyny zaczęły się problemy z odżywianiem, zaburzenia odżywiania. Mianowicie Katarzyna miewała okresy w swoim życiu, kiedy po prostu przestawała jeść. Być może była to forma protestu, takiej próby zwrócenia na siebie uwagi, natomiast dochodziło do tego, że wyglądała naprawdę bardzo źle i była naprawdę bardzo słaba. Po prostu odmawiała przyjmowania jedzenia. Nie bardzo było wiadomo, w jaki sposób jej pomóc. Wówczas nikt nawet nie myślał o tym, że kiedyś będą takie choroby diagnozowane jako zaburzenia odżywiania, ale również zaburzenia swego rodzaju psychiczne. Po prostu uważano, że to jest jej fanaberia, albo ewentualnie, że być może po prostu nie ma apetytu i tak jak na wszystko inne zalecano oczywiście upuszczanie krwi. Upuszczanie krwi, które potrafiło doprowadzić do niejednej śmierci, co wiemy z odcinków o królowej Wiktorii. W przypadku Katarzyny oczywiście nie miało prawa pomóc. Samopoczucie Katarzyny pogłębiała jeszcze bardziej jej ogromna samotność, w tym bardzo utrudniony kontakt z rodzicami. Był czas, kiedy Katarzyna przybyła do Anglii, że regularnie pisywali do siebie nawzajem, zarówno rodzice do niej, jak i ona do rodziców. W pewnym momencie ten kontakt był już bardzo rzadki. Katarzyna bardzo się niepokoiła, czy z rodzicami jest wszystko w porządku, czy są zdrowi, jak się miewają. To doprowadzało ją niemalże do obłędu. Tym bardziej, że wkrótce dowiedziała się z listu od ojca, że najpierw iż jej matka zachorowała, a później, że umarła. Matka była dla Katarzyny nieprawdopodobnie ważną osobą w życiu. Była takim drogowskazem, kobietą, na której Katarzyna chciała się wzorować. I utrata matki spowodowała, że Katarzyna bardzo się załamała. Szczególnie, że nastąpiło również takie swego rodzaju tąpnięcie w życiu rodzinnym i politycznym rodziny Katarzyny. Otóż Kastylia, której władczynią była jej matka Izabela, od teraz nie miała już być pod władzą jej ojca Ferdynanda, czyli imperium ojca i matki niejako się rozpadło. Ferdynand bowiem pochodził z Aragonii i to właśnie Aragonią władał, natomiast władzę nad Kastylią przejąć miała siostra Katarzyny, Joanna, uważana przez niektórych za szaloną, również przez własnego ojca, który uważał, że ona nie powinna rządzić niczym, a już na pewno nie krajem, a już na pewno nie Kastylią. W każdym razie źle to wyglądało, ponieważ wraz z rozpadem tego imperium Ferdynand jako władca stracił na znaczeniu, a skoro on stracił na znaczeniu, to również na znaczeniu straciła jego córka jako doskonała partia. To mogło spowodować z kolei, że Katarzyna nie będzie już chciana na angielskim dworze, że Henryk VII postanowi znaleźć znacznie godniejszą kandydatkę na żonę dla swojego syna. I to powodowało kolejne fale niepewności w życiu Katarzyny. Katarzyna cały czas żyła w takim strachu i w ciągłym niepewności, w ciągłym zastanawianiu się, jak będzie wyglądał następny dzień. A wszystko wyglądało jak takie fale. Z jednej strony momentami była całkowicie odsuwana od życia dworskiego, tak jakby w ogóle jej nie było. Zabraniano jej czegokolwiek, wychodzenia, nie przyjmowano jej nigdzie. Ona sama nigdzie nie chodziła, nie zapraszała gości, bo kogo miała zapraszać na dworze, na którym praktycznie nikogo nie znała. Ale z drugiej strony w pewnym momencie sytuacja zaczęła się troszeczkę prostować, kiedy to król Henryk VII postanowił jednak zauważyć, że w Anglii znajduje się wdowa po jego synu i delikatnie zaczął ją przywracać na swój dwór. Zaczynało się od drobnych jakichś przyjęć, od polowań, na które Henryk ją zabierał, a które Katarzyna uwielbiała. Zaczęła się pojawiać u jego boku, co oznacza, że politycznie zaczęła również istnieć. To mogło dać jej oczywiście kartę przetargową do tego, by zawalczyć o swoją przyszłość. Katarzyna postanowiła nawet nieco zawalczyć o swoje życie towarzyskie i rodzinne, próbując doprowadzić do spotkania ze swoją siostrą Joanną Szaloną, która właśnie teraz miała zostać królową Kastylii. Przy okazji Joannie towarzyszyć miał jej mąż, Filip Przystojny, który wraz z nią miał przybyć do Anglii. Katarzyna bardzo chciała spotkać się ze swoją siostrą, by dowiedzieć się, co u niej słychać, tym bardziej, że od bardzo wielu lat się nie widziały. I Katarzyna jedynie z listów, i to bardzo rzadkich, mogła dowiedzieć się tak naprawdę, co dzieje się u jej siostry. Było to dla niej niesamowicie istotne, tym bardziej, że pojawiły się wokół niej osoby, które postanowiły ją za wszelką cenę namawiać do tego, by doprowadziła nie tylko do swojego spotkania z siostrą, ale również do spotkania króla z jej siostrą i jej mężem. Tymi osobami, a właściwie jedną osobą, która najbardziej Katarzyną manipulowała w tym czasie, była Doña Elvira Manuel. Była to kobieta, można powiedzieć, taka szefowa jej dam dworu, osoba, która praktycznie była dla niej jak matka, ponieważ to ona była jej najbliższą kobietą w momencie, gdy Katarzyna przybyła do Anglii. I Doña Elvira Manuel wcale nie miała na celu podtrzymania rodzinnych więzów pomiędzy Katarzyną a jej siostrą. Otóż Doña Elvira była wplątana w taki spisek, układ, który miał na celu doprowadzenie do podpisania traktatu, takiego sojuszu pomiędzy królem Henrykiem VII a Filipem Przystojnym. I to, było wymierzone przeciwko ojcu Katarzyny Ferdynandowi. Czyli Katarzyna w zupełnie przypadkowy sposób została wmanipulowana w spisek, który polegał na tym, aby za plecami jej ojca wzmocnić jej szwagra i siostrę. Katarzyna nie miała w ogóle pojęcia, że o coś takiego chodzi, nie znała jeszcze tych wszystkich trików dyplomatyczno-politycznych, natomiast została delikatnie poinformowana, iż taki właśnie jest cel Elwiry Manuel, że Elwira Manuel po to właśnie usiłuje ją namówić na to spotkanie, żeby osiągnąć swoje korzyści polityczne. Katarzyna strasznie się wkurzyła, postanowiła jednak nie dać po sobie poznać, że wie cokolwiek, natomiast w bardzo delikatny sposób zaczęła zabiegać o to, by król Henryk VII nie spotykał się z jej siostrą. Chciała to wszystko odkręcić, ale nie pokazując szczególnie Elwirze, że wie cokolwiek. Niestety było już za późno, ponieważ Henryk VII sam zapalił się do tego sojuszu i postanowił z wielką przyjemnością spotkać się z Filipem i Joanną na dworze angielskim. Spotkanie było porażką pod każdym możliwym względem. Po pierwsze, Katarzynie nie udało się mu zapobiec, a po drugie, kiedy już do niego doszło, dla Katarzyny było to niezwykle smutne spotkanie, ponieważ po pierwsze okazało się, że jej szwagier jest strasznym gburem, po drugie, jej siostra przybyła dużo później niż miała przybyć, więc czasu, który ze sobą spędziły, było bardzo mało, a po trzecie, Katarzyna zobaczyła, że zamiast namiętnej, pięknej, pełnej pasji Joanny jest po prostu nieszczęśliwa kobieta, która jest poślubiona strasznemu facetowi. I to ją tak strasznie zdołowało, bo zupełnie nie tego się po tym spotkaniu spodziewała. Wyciągnęła jednak nauczkę z tego całego zdarzenia. Odsunęła oczywiście Donię Elwirę Manuel ze swojego otoczenia, ale przede wszystkim wyciągnęła wnioski, iż na dworze nigdy nic nie dzieje się przypadkowo i że musi się we wszystkim doskonale orientować tak, żeby to ona manipulowała, a nie nią manipulowano. To była bardzo cenna lekcja dla Katarzyny. Sytuacja w zasadzie powinna już zacząć się normować. Natomiast cały czas Katarzyna żyła na huśtawce. Ciągle trwały przepychanki pomiędzy jej ojcem a królem Henrykiem VII na temat tego, jak będzie wyglądała kwestia jej posagu. Katarzyna żyła w ubóstwie. Zaczęła wyprzedawać swoje prywatne rzeczy, talerze, klejnoty, które miała, po to, żeby utrzymać swoją służbę i żeby zapewnić sobie życie na odpowiednim poziomie. I powiedzmy od razu, nie mówimy tutaj absolutnie o luksusie. Jeden z dyplomatów hiszpańskich, który odwiedził Katarzynę w czasie jej oczekiwania na ślub z Henrykiem VIII, późniejszym, stwierdził, iż Katarzyna je fatalnie, że żyje w ubóstwie, że naprawdę nie zazdrości jej takiego życia. I rzeczywiście tak było. Katarzyna żyła w ciągłym stresie, tym bardziej, że sytuacji nie poprawiały kolejne wydarzenia. Po pierwsze, po ukończeniu 14 roku życia, czyli w momencie, gdy tak naprawdę mogło dojść do zaślubin Henryka i Katarzyny, Henryk oświadczył, iż tak naprawdę wcale nie zamierzał żenić się z Katarzyną i nie uznaje tych zaręczyn za takie, które się odbyły. Co prawda to oświadczenie nie zostało upublicznione, więc nie można stwierdzić na 100%, czy Henryk rzeczywiście miał taki zamiar i takie myśli, aby do tego naprawdę doprowadzić, do zerwania tych zaręczyn. Natomiast do Katarzyny takie informacje dotarły i oczywiście to był dla niej kolejny cios. Ciosem był fakt, że nie miała nikogo bliskiego wokół siebie. Ciosem był fakt, że o wszystko musiała non-stop się prosić, albo swojego teścia, albo błagać ojca o przesłanie ostatniej transzy posagu, bo bez tego nie będzie mogło dojść do jej ślubu. To było dla niej dramatyczne i ona miała już tego wszystkiego dosyć, naprawdę serdecznie dosyć. Na duchu miał ją podnieść nowo przybyły spowiednik. Młody, energiczny i jak się okazało nieprawdopodobnie przebiegły i zdolny intrygant Diego Fernandez. Oczywiście Katarzyna nie miała świadomości tego, że jest manipulowana i tak naprawdę była przez niego manipulowana przez długie, długie lata, ponieważ on był jedną z najbliższych osób w jej otoczeniu. On spędzał z nią najwięcej czasu. Ona powierzała mu wszystkie swoje sekrety i ona bardzo mocno słuchała tych rad, które on jej dawał, więc on w bardzo dużej mierze wpływał na decyzje, które Katarzyna podejmowała, nie tylko wtedy, ale również w przyszłości. I Katarzyna bardzo mocno na nim polegała. Do tego stopnia, że zaczęła się pozbywać z dworu ludzi, którzy uważali, że Fernandez nią manipuluje. Oczywiście on nawet potrafił ją namówić do tego, by mimo umówionego spotkania nie spotykała się z królem Henrykiem VII. Czyli mówiąc krótko, żeby wystawiła króla Henryka VII do wiatru. Króla nie wystawia się do wiatru. I Henryk VII był po prostu wściekły. Katarzyna tylko potęgowała te napięcia, które tak naprawdę powinna była łagodzić. Ale to wynikało z faktu, że po prostu zaufała Fernandezowi bardzo mocno, za mocno i wierzyła w to, że on dobrze jej życzy i że dlatego podpowiada jej takie, a nie inne rzeczy, że myśli o jej dobru. A on tak naprawdę myślał o swoim dobru, no ale wtedy Katarzyna tego nie wiedziała. Co gorsze, pojawiły się pogłoski o tym, iż Katarzynę i jej spowiednika łączy coś więcej. Przede wszystkim spędzali ze sobą bardzo dużo czasu, oczywiście sam na sam, no trudno, żeby mieć świadków przy spowiedzi. To rodziło bardzo dużo plotek. W końcu młoda wdowa i młody, przystojny zakonnik, to nie mogło się skończyć dobrze. Katarzyna była już całkowicie zmęczona tymi dworskimi intrygami i plotkami. Cały czas czuła, że nie jest chciana i cały czas w sumie marzyła o tym, by pozwolono jej wrócić do domu. Moi drodzy, jak zawsze, bardzo serdecznie dziękuję Wam za każde wsparcie, które od Was otrzymuję. Za każdą łapkę, za każdego suba, za każdy przemiły naprawdę komentarz. Zapraszam Was do tego, byście komentowali także i ten film. Dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, piszcie, o kim chcielibyście zobaczyć filmy. I od razu mówię, jeżeli chodzi o postaci spoza historii Anglii, Wielkiej Brytanii, bardzo chętnie się nimi zajmę. Natomiast powiem szczerze, że jeżeli chodzi o historię Polski, to mam spory problem z tym, żeby dotrzeć do jakichkolwiek źródeł, które są wiarygodne, a nie powieści napisane na podstawie historii, które są w dużej mierze zmyślone i niewiarygodne. Po drugie, jeżeli chodzi o historię Polski, jest kanał, który fantastycznie tę historię opowiada, Historia bez cenzury. Nie próbowałabym się nawet z tym mierzyć, więc bardzo możliwe, że historia Polski będzie dopiero za jakiś czas. Natomiast jeżeli macie jakieś źródła, jakieś książki, które są na temat, jakieś biografie historyczne dotyczące polskich postaci historycznych, biografie, które są napisane fajnie, ale które są rzetelne, naprawdę historyczne, piszcie w komentarzach, bardzo chętnie poszukam, jak tylko będę miała taką możliwość. To chętnie postaram się do nich dotrzeć. Zachęcam Was bardzo serdecznie do obserwowania mojego konta na Instagramie. Cały czas przybywa liczba obserwujących, jestem Wam bardzo wdzięczna. Codziennie albo prawie codziennie pojawiają się jakieś ciekawostki, informacje historyczne, także zapraszam Was bardzo serdecznie. Bardzo dziękuję wszystkim patronom i wspierającym mój kanał na YouTubie. Naprawdę jesteście wspaniali, bardzo Wam dziękuję. To wsparcie bardzo wiele dla mnie znaczy. Jeżeli macie ochotę wesprzeć mój kanał, bardzo proszę na Patronite Wyspa Historii bądź wsparcie na YouTubie. Jest guzik wesprzyj ten kanał i można po prostu zacząć mnie wspierać. Z góry Wam serdecznie bardzo dziękuję. Moi drodzy, bardzo zachęcam Was również do zwiedzania Londynu ze mną. Jeżeli macie ochotę na taki city break, przylecieć tutaj na kilka dni, zobaczyć najfajniejsze, najciekawsze, najważniejsze miejsca, zapraszam Was do kontaktu mailowego. Pod spodem w opisie filmu jest adres mailowy, na który możecie do mnie wysyłać zapytania. Chętnie odpowiem na Wasze pytania i oczywiście z ogromną przyjemnością oprowadzę Was po Londynie. Proszę tylko o to, żebyście ewentualne rezerwacje robili najpóźniej 2 tygodnie przed przyjazdem, ponieważ muszę sobie tutaj poukładać parę rzeczy, więc muszę mieć odpowiedni czas na to, aby to zrobić. Zachęcam Was również oczywiście do oglądania kolejnych odcinków Wyspy Historii. Do zobaczenia. Pa!